Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
zero dziewięć Jun dwa tysiące dwudziestego drugiego, dziesiąta cztery A M. Samochód składa się z wielu metalowych, elektrycznych i innych systemów, które razem zapewniają prawidłowe funkcjonowanie pojazdu. Jednak wiele z tych systemów operacyjnych potrzebuje płynów do działania, a bez nich wszystko może się skończyć katastrofą. Podobnie jak ludzkie ciało, samochody polegają na płynach, aby utrzymać je w ruchu. W sumie istnieje dziewięć różnych płynów, które krążą w układach wewnątrz samochodów z silnikami spalinowymi. Czy wiesz, czym one są i do czego służą? Oto dziewięć płynów używanych w samochodzie i ich działanie. jeden. Olej silnikowy. W silniku znajduje się wiele małych ruchomych części metalowych, które bez środka smarnego mogłyby się ze sobą zderzać i generować nadmierne ciepło. Olej zapewnia chłodzenie i smarowanie silnika. Jeśli jest jedna rzecz, którą większość właścicieli pojazdów wie o konserwacji samochodu, to jest to wymiana oleju. Olej silnikowy działa przez wiele kilometrów między wymianami i ważne jest, aby wymienić stary i zużyty płyn na nowy. Płyn przekładniowy. Płyn przekładniowy umożliwia zmianę biegów w przód i w tył bez uszkadzania skrzyni biegów. Utrzymuje smarowanie kół zębatych, dzięki czemu można płynnie i bezpiecznie podróżować w dowolnym miejscu. trzy. Benzyna. Benzyna jest niezbędna do poruszania się każdym samochodem, chyba że jeździsz pojazdem elektrycznym. Paliwo jest najlepszym płynem do zasilania silników. cztery. Chłodziwo slash płyn niezamarzający. pięć. Płyn do wspomagania układu kierowniczego. Układ kierowniczy samochodu jest jednym z podstawowych elementów zapewniających bezpieczeństwo pojazdu i idealnie byłoby, gdyby układ kierowniczy był płynny i zapewniał kierowcy precyzję i poczucie bezpieczeństwa. Olej hydrauliczny jest składnikiem, który pomaga w utrzymaniu smarowania ruchomych części wspomagania układu kierowniczego, rozpraszaniu ciepła wewnątrz układu kierowniczego oraz jako metoda czyszczenia. Płyn hamulcowy. Hamulce to układ składający się z wielu elementów, z których płyn hamulcowy jest niezbędny do hamowania lub zwalniania po naciśnięciu pedału hamulca. Płyn hamulcowy jest odpowiedzialny za naciskanie na klocki hamulcowe w celu ściśnięcia tarczy hamulcowej, a tym samym spowolnienia pojazdu. Innymi słowy, jeśli nie ma płynu, nie ma ciśnienia, a jeśli nie ma ciśnienia, samochód nie zahamuje. siedem.
Płyn do spryskiwaczy. Płyn do spryskiwaczy nie jest tak krytyczny, ale może pomóc w utrzymaniu dobrej widoczności, a to jest bardzo ważne podczas jazdy. osiem. Czynnik chłodniczy klimatyzacji. W dzisiejszych czasach to czynnik chłodniczy utrzymuje chłodne powietrze pompowane do samochodu. Jeśli chcesz, aby kabina Twojego samochodu była przyjemnie chłodna w te letnie dni, pamiętaj o regularnym sprawdzaniu układu klimatyzacji. dziewięć. Olej do mechanizmu różnicowego. Płyn do mechanizmu różnicowego zapewnia smarowanie kół zębatych przedniej lub tylnej osi. Olej ten jest częściej nazywany smarem przekładniowym lub olejem przekładniowym, a bez niego w mechanizmie różnicowym występowałby duży kontakt metalu z metalem. Możesz być zainteresowany.